Cześć, cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny tutaj na moim kanale. No dzisiaj mamy fajny haul, haul miszmasz, będzie EMPIK, będzie SINSAY, będzie PEPCO i będzie, słuchajcie, będą dwie rzeczy z HEBE, ale jedna z tych rzeczy gdzieś mi się obiło o uszy, że może to być zamiennik, słuchajcie, tych olejków z Diora, o których myślę intensywnie i już byłam chętna, aby ten olejek kultowy z Diora właśnie sobie kupić, ale gdzieś nie pamiętam gdzie, ktoś robił chyba, wiecie co, na rolkach, na reelsach porównanie, że w HEBE można dorwać zamiennik, więc kupiłam, sprawdzimy sobie. Także będą też dwie rzeczy z HEBE. I powiem Wam, że tak, mamy dzisiaj niedzielę, jest to ekstra vlog, ekstra vlog z haulem. Widzimy się również jutro o 7:30, czyli w poniedziałek. Pomyślałam, że trochę Was rozpieszczę. Trochę ostatnio piszecie mi, że mnie mało, więc pomyślałam, dobra, rozpieszczę Was i będą filmy właśnie ten, który oglądacie tutaj ekstra vlog w niedzielę, będzie tak jak zawsze w poniedziałek i zrobimy sobie również czwartek. Także łapeczki do góry, zostawcie swój komentarz. Będzie dzisiaj pastelowo, będzie dzisiaj dziewczęco, będzie dzisiaj różowo, wiosennie. Zresztą ja dzisiaj też pierwszy raz założyłam ten swój sweterek z butiku, tutaj stacjonarnie u nas w Tykocinie kupiłam i powiem Wam, że bardzo, bardzo mi się podoba, fajnie się w nim czuję, czuję się taka radosna. Dzisiaj też za oknem, słuchajcie, padało, a później zrobiło się 12 stopni i piękne słoneczko. I wiecie co, wkurzam się trochę, bo jest godzina 16 i trochę już tak światło tutaj w sypialni nie wygląda dobrze. Chciałam nagrać w świetle dziennym, ale podpalałam, słuchajcie, już też światło tutaj w sypialni, bo może zdarzyć się tak, że podczas nagrywania haulu troszkę się zrobi ciemno i wiecie, więc wolałam zapalić światła. Wstęp długi. Dobra, słuchajcie, muszę zacząć od SINSAY. Byłam z Krzyśkiem, byłam z Nelcią, zresztą jutro zobaczycie vlog z tego dnia, bo dzisiaj nagrywam właśnie, aktualnie jesteśmy po zakupach i nagrywam Wam teraz haul, natomiast w dalszym ciągu dzisiaj będę też nagrywała vloga, połączę go też z jutrem, więc fajny vlog w poniedziałek, zapraszam serdecznie. Zaczniemy od SINSAY. Byłam z Nelcią, byłam z Krzyśkiem i po prostu jaki mnie wziął śmiech. Słuchajcie, znowu różu. Będzie dużo różu, dlatego że tutaj będzie też trochę rzeczy ubrankowych Nelci. Chciałam jej kupić trochę już takich pastelowych, różowych, miętowych rzeczy na wiosnę. I powiem Wam, że jak weszłam do SINSAY, było mnóstwo fajnych rzeczy i tak samo w PEPCO. Ja ostatnio w PEPCO nie mogłam znaleźć nic, a dzisiaj pokażę Wam, jakie ładne dziewczynce można kupić ubranka. Ale, bo tutaj, wiecie, chcę powiedzieć o tym kubku. Mówiłam Wam ostatnio, Że bardzo mi się podobają właśnie pastele. I kupiłam w TK Maxie taki ombre kubeczek, taki fuksjowy, różowy. No ale jak zobaczyłam ten pastelowy, piękny zwyklaczek, słuchajcie, 9,99 za taki kubek, no to stwierdziłam, no nie, no po prostu, no nie przejdę obojętnie. Nie ma w ogóle opcji, żeby nie kupić kubka za 9,99, takiego pięknego, różowego, do kawusi, do herbatki, będzie jak ta lala. Nie było dużo jakichś tam, wiecie, pięknych kubeczków, natomiast ten bardzo przypadł mi do gustu. Jest po prostu prześliczny, ładny, pastelowy, tutaj ma takie też srebrne wykończenie, bardzo klasyczny, no i bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Lecąc dalej, chyba muszę trochę przyspieszyć, bo wyszedł mi zbyt długi wstęp. Od dawna już, słuchajcie, nie wiem czemu się wstrzymywałam, szukałam dzbanka z zaparzaczem, żebym mogła sobie zrobić cały dzbanek herbaty, wrzucić tutaj, słuchajcie, pomarańcze, cytrynę, rozmaryn, liście mięty, po prostu, żeby nie robić tego w kubku, tylko w dużym dzbanuszku. I faktycznie mam trochę herbat liściastych, ale można też z powodzeniem wrzucić tutaj do tego zaparzacza torebeczkę, a w środku zrobić sobie taką fajną, esencjonalną herbatkę, na którą mam ogromną ochotę. Już dzisiaj jej nie zrobię, ale zrobię ją na pewno jutro, to Wam pokażę. No i słuchajcie, dzisiaj nadszedł ten dzień. Cena jakże rewelacyjna, 35,99. Przepiękny szklany dzbaneczek z zaparzaczem, tutaj z domieszką takiego drewna. No powiem Wam, że super, bardzo się cieszę, bo tak jak mówię, od dawna szukałam, nie byłam też jakoś mocno nastawiona i chętna do zakupu, zawsze gdzieś tam mówiłam, a dobra, dobra, przyda się, przyda się, ale ostatnio faktycznie piję dużo herbat, właśnie herbat z rozmarynem i po prostu mi jest za mało jeden kubek, więc sobie tutaj zrobię to wszystko nasiąknie taką esencją. Także spieszę do niej, że takie dzbanuszki z zaparzaczem znajdziecie w Sinsay. W Sinsay Krzysiek wziął sobie jeszcze zwykłe białe skarpetki. No, on jak chodzi na siatkówkę, to lubi takie, wiecie, króciutkie skarpetki. Zresztą też na co dzień nosi takie króciutkie skarpetki. 10 zł, słuchajcie, a par tutaj jest 5. No i teraz polecimy z trzema bluzeczkami Nelci i też ze spineczkami i gumkami. No zobaczcie, czy to nie jest piękne? Zobaczcie, jaki ten zestaw jest piękny. 12,99, a byłam też w Smyku, bo kupowałam Nelci piasek kinetyczny do zabawy i tam ceny były zdecydowanie większe. No, czy te kolory nie są piękne? Brudny róż, rose gold, zobaczcie, i do tego trzy takie gumeczki. Także mamy w zestawie trzy gumki i trzy spineczki. Uważam, że po prostu to jest piękne. Ja uwielbiam, Nelcia też bardzo lubi, ona codziennie musi zmieniać gumki, zmieniać spinki, jak chodzi do przedszkola, także takie cudaśne ozdoby, spinki i gumeczki do włosów są w Sinsay i było tego naprawdę mnóstwo. Tak jak mówiłam, zobaczcie, polecimy z kolorami, ale powiem Wam, że nie wiem, dzisiaj Rano jak wstałam, to poczułam taką chęć, żeby pokupować Nelci troszeczkę już takich pastelowych, wiosennych rzeczy. Jezu, w ogóle jestem jakaś dzisiaj jaka bardzo podekscytowana, ale to chyba dobrze, prawda? Ceny są naprawdę świetne. 15,99. Zobaczcie, jak w ogóle pani mi pięknie tutaj porozkładała. Ja tego typu filmy, tego typu haule lubię nagrywać w świetle dziennym, żeby te kolory też nie były jakoś mocno przekłamane. A teraz nie oszukujmy się, siedzę centralnie, tu mam okno, tu mam drugie okno, ale na górze też mam pozapalane światła, więc te kolory mogą być troszeczkę przekłamane. Zobaczcie, taka zwykła do przedszkola, do latania na co dzień bluzeczka i mamy tak, serduszko takie ala panterkowe, ale chyba możemy też w drugą stronę. Możemy w drugą stronę? Możemy. I wtedy mamy, zobaczcie, już nie będę teraz tracić czasu, żeby Wam pokazywać. Może nie każdy jest tym zainteresowany, ale możecie sobie zrobić też o tak, czekajcie. O kurczę, wzięłam 122 na 6-7 lat, słuchajcie, a nie na 5-6. No ładnie, ale to dobrze, to się jej przyda, najwyżej będzie, wiecie co, miała tę bluzkę jako po prostu tuniczkę, a rękawy jej podwinę. Także bluzeczka numer 1. Bardziej chyba ten róż jest zgaszony na żywo, tak mi się wydaje. Tutaj już na 116, bluzeczka numer 2, zobaczcie, no piękna, po prostu piękna, do tego jakieś jednokolorowe leginsy i ta kosztowała 12,99, więc cena też naprawdę świetna. No spójrzcie, przepiękna i tutaj takie falbanki na rękawkach. No i tutaj już Nelcia sobie wybrała też taką, czekajcie, dobra. To jest koci domek Gabi. I ona jest tutaj też taka bardziej błękitna na żywo. Zobaczcie. Super, ona ma też takie ładne błękitne leginsy, więc myślę, że fajnie to będzie wyglądało. Dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o Sinsay. Zaraz pójdziemy sobie do Pepco i do Empiku. Przejdziemy sobie do Pepco i do Empiku, ale chciałam Wam jeszcze pokazać właśnie ten olejek z Hebe i kupiłam sobie jeszcze gąbeczkę, bo ostatnio miałam, słuchajcie, gąbeczki, ale w takim nieco innym kształcie i bardzo mnie irytują, denerwują i nakładanie nimi podkładu wręcz mnie bardzo denerwuje, więc kupiłam sobie te takie standardowe jajeczko ombre, 14 zł, niecałe 15 zł, były lawendowe, były miętowe, ja wzięłam sobie takie jajeczko ombre. No i słuchajcie, marka Catrice. Zobaczcie nawet na to opakowanie, podobne jak te olejki z Diora, tylko te z Diora mają chyba srebrne końcówki. I tak jak mówię, gdzieś obiło mi się o uszy, że te z Catrice Mogą być zamiennikami tych słynnych olejków Diora. Ja mam tutaj kolor 010 Keep It Juicy. I moi drodzy, to jest olejek do ust. Olejek do ust zmieniający kolor, delikatnie barwi usta z olejkiem wiśniowym. Były jeszcze takie bardziej wpadające w nude i w czerwień. Sprawdzę, przetestuję, dam Wam znać. Cena to 20 zł, albo 24 zł, albo 23, coś powyżej 20 zł, więc no różnica cenowa jest. Patrzcie, jaki w ogóle piękny kolor, przepiękny kolor. Także zobaczymy, a ja bardzo lubię olejki do ust, bardzo lubię. Wiecie, że w ogóle też lubię kupować produkty do ust, więc przetestuję i dam Wam znać, a jeżeli Wy macie ten olejek z Catrice, to napiszcie mi po prostu, jakie jest Wasze zdanie na temat tego właśnie olejku. Olejek do ust, taki z Catrice. I przechodzimy, moi drodzy, do PEPCO. Tak jak Wam mówiłam, iście wiosenny haul, naprawdę iście wiosenny. Zobaczcie, jakie piękne, żółte talerzyki dorwałam. Kupiłam dwie sztuki. Chciałam kupić cztery, ale potem myślę, mój teść i mój mąż to już tam nie zwracają uwagi na talerze tak bardzo, a ja bardzo zwracam uwagę. 12 zł i były takie małe, żółte i był jeszcze taki bardzo duży lawendowy talerzyk. No ale czy one nie są piękne? I ja już sobie tutaj wyobraziłam iście wiosenne potrawy na tym oto talerzyku. Wczoraj też kupiłam sobie, słuchajcie, kiełki. Bardzo lubię brokuła i kiełki pora. I dzisiaj miałam na śniadanie właśnie jajecznicę z kiełkami, z pomidorami. No i te talerzyki po prostu wyglądają przepięknie. 12 zł, zobaczcie, śliczne. Więc wzięłam dwie sztuki i spieszę donieść, że są. Cena świetna, wyglądają pięknie, czy do zdjęć, czy wiecie, no ładnie, po prostu ładnie, przyjemnie, fajnie z takiego talerzyka jeść. Ja Wam zawsze mówię, że jestem osobą, którą cieszą małe rzeczy, takie bzdety, ale przyjemniej po prostu z takiego talerzyka będzie się jadło. Więc takie dwa talerzyki kupiłam. No i spójrzcie w ogóle, jakie piękne były ściereczki. Tutaj mamy zestaw trzech ściereczek i one kosztowały 12 zł. Spójrzcie tylko na te pastelowe, wiosenne kolory. Pierwsza jest taka, kolejna jest w paseczki, no i lawenda. Żółty, lawenda. Uwielbiam. No i 12 zł. Ja często w PEPCO kupuję takie, wiecie, ściereczki, bo fajnie się u mnie sprawdzają. Także 12 zł, takie piękne. No piękne, po prostu piękne. Zobaczcie. No, ja już czuję wiosnę. Dzisiaj jeszcze pytałam tylko Krzyśka cały czas, czy pogoda będzie już taka fajna, czy się zmieni, ale wiecie, jak z pogodą jest. Raz jest tak, raz jest tak. Więc takie ściereczki. No i słuchajcie, Tak mi się spodobały. Słuchajcie, 20 zł, dwie takie szklaneczki i ja po prostu jak je zobaczyłam, one są w takie karbowane paseczki, to są takie bardzo znane szklanki. Ja jak je zobaczyłam, to od razu zawołała do mnie kawa mrożona, albo zwykła kawa, albo po prostu woda z miętą i z cytryną. No przepiękne, przepiękne są. 20 zł uważam też, że cena świetna. I jeszcze dokupiłam sobie nowe słomki. Mam złote, mam różnego koloru, ale lubię od czasu do czasu kupić sobie też nowe. A bardzo chciałam, słuchajcie, takie szklane przeźroczyste. Są 4, jest też czyścik 6 zł, także na pewno mi się już przydadzą, bo czym bardziej idzie do wiosny, czym bardziej robi się ciepło, to ja jakoś wtedy wolę pić zimniejszą wodę, na przykład przez słomkę albo kawę mrożoną, także takie słomki spieszę donieść, są w Pepco. I właśnie chciałam jeszcze otworzyć te szklanki, żeby Wam pokazać, wyjąć z tego pudełeczka, może mi się uda. Paznokcie mam, słuchajcie, takie styrane, nie mogę się do mojej kosmetyczki dobić po prostu. A zrobiłam błąd, bo zapomniałam się do niej na kolejną wizytę zapisać. Teraz czekam, aż ktoś zrezygnuje. Więc paznokcie, o Jezus, ale mocno. O, piękne są. Piękne są, już Wam pokazuję. Zobaczcie, no śliczne, malutkie, słodziutkie, 20 zł. Bardzo, bardzo, bardzo ładne. Takie wiralowe, wiecie? Wszędzie pełno teraz takich szklaneczek. Ale do takiej małej, czarnej, nawet z lodem. Super. Dobrze. I teraz polecę jeszcze, słuchajcie, z Pepco, ale z ubrankami. Ale powiem Wam, że ubranka w Pepco dla dziewczynek, kolekcja dziewczęca, bardzo dużo było ładnych rzeczy. Rzadko się zdarza, żebym ja weszła do Pepco i miała ochotę Nelci wziąć dużo rzeczy. A tym razem naprawdę, słuchajcie, 12 zł. Taka zwykła basicowa koszulka, do tego jednolite getry. Zobaczcie, no piękna, rękawki z falbankami, 12 zł. Tutaj to są chyba wisienki takie, pięknie, jest naprawdę pięknie wykonana. Bardzo przyjemna w dotyku, super, jakość też fajna, więc taka piękna, 12 zł. Proszę bardzo. To jest bluzeczka numer 1. Oczywiście, no jak Psi Patrol, jak Everest i Sky, no to też nie mogłam przejść obojętnie. Ta kosztowała 17 zł. Więc Nelcia zachwycona po prostu, zachwycona. Zobaczcie, wygląda tak, też bardzo fajny, taki przyjazny materiał. Okej. Moja Nel bardzo lubi chodzić do przedszkola w sukienkach i w spódnicach tiulowych. Wiem, ale słuchajcie, bardzo, bardzo po prostu lubi i teraz najczęściej nosi właśnie spódniczki albo sukienki do szkoły. No i jak zobaczyłam tą, no to mówię, o nie, jaka ona jest piękna. Zobaczcie, taka błyszcząca gumeczka, no i kwiatuszki. Prześliczna. Ja jej zakładam do tego rajstopki po prostu, czy jakieś śmietankowe, czy białe, czy takie delikatne szare, do tego jakaś bluzeczka i ona sobie śmiga. Bardzo, bardzo lubi takie spódniczki nosić. Też mają raz w tygodniu tańce, zumbę, Ona wtedy zawsze też lubi taką spódniczkę założyć. Piękna ta spódniczka jest i słuchajcie, 15 zł tylko kosztowała. 15 zł. Pokażę Wam jeszcze raz z bliska. Wygląda tak. Piękna, naprawdę. Tak, dzisiaj słuchajcie, zdecydowanie tutaj rzeczy Nelci. Leosiowi kupiłam, dokupiłam tylko skarpetki. Bardzo lubię te krótkie skarpetki z PEPCO. 12 zł, słuchajcie, mamy 5 par, tutaj jakieś z joystickiem, typowo takie chłopięce, dlatego że ja Leosiowi ostatnio robiłam haul z Zary, też Wam pokazywałam, robiłam haul z Zary, zamówiłam kilka rzeczy z Zary i dżinsy, i spodnie dresowe, i kilka koszulek, także on nie potrzebuje, bo wszystko ma, a Anelci potrzebowałam jednak trochę tych rzeczy dokupić, także skarpetki. Anelci wzięłam, słuchajcie, też skarpetki 12 zł, też koci domek Gabi. Takie piękne, króciutkie, fajne, różowe i te też mi się bardzo spodobały, bo są takie, wiecie, niezbyt nachalne. Tutaj mamy jasno-różowe, mamy białe i tak wyglądają. I one kosztowały też pewnie 12, też 12 zł. Dobra. I słuchajcie, tak, takie leginsy jeszcze jej wzięłam, błękitne, wisienki. One kosztowały 17 zł, też bardzo ładne i to jest taki materiał prążkowany. I w zestawie też były te bardzo ładne, też takie pastelowe, jasno-różowe i tutaj mają tylko dalmatyńczyki, a drugie są takie. Także taki, wiecie, dwupak po prostu. 101 dalmatyńczyków i one kosztowały 30 zł, no bo tutaj mamy dwie pary, ale piękne takie pastelowe kolory, śliczne. Także naprawdę, jak patrzę teraz na te rzeczy, słuchajcie, no to wow, naprawdę czuć wiosnę. No dobrze, i głównie po co ja dzisiaj pojechałam, to pojechałam do Empiku odebrać swoje książki. Dlatego, że od jakiegoś czasu zrobiłam sobie tak, już jakiś czas temu, może tak, mam wrażenie, że jestem dzisiaj bardzo taka energiczna, rozpiera mnie energia i taka trochę chaotyczna może w tym, co mówię, ale jakaś taka ekscytacja, słuchajcie, tu się pojawiła. Jest ekscytacja, czuję wiosnę po prostu, byle do wiosny. Mam taką chciej listę z książkami. I wykreślam sobie i co jakiś czas gdzieś tam te książki sobie kupuję. Ja najczęściej kupuję przez Empik na Empik Online i słuchajcie, biorę sobie odbiór w Empiku. Tam one mogą te książki leżeć kilka dni, chyba do 8 czy do 6 dni roboczych i jak jestem w Białymstoku, to odbieram. Mam dużą chciej listę, jeżeli chodzi o książki, no ale te trzy tak do mnie krzyczały, że dobra. No i dzisiaj słuchajcie, tak naprawdę mieliśmy załatwić kilka rzeczy w Białymstoku i odebrać książki, ale przy okazji Zrobił się też haul zakupowy. Czasem tak bywa. Pierwsza książka, słuchajcie, Medycyna holistyczna. Pomysł, że zdrowie bierze się ze stylu życia, a nie z zażywania leków i wizyt u lekarza, powinien być częścią zdroworozsądkowego podejścia do świata, ale niestety tak nie jest. Dlatego potrzebujemy książek takich jak Medycyna holistyczna, niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz, czy po prostu potrzebujesz przypomnieć sobie pewne kwestie. Ta książka pokaże Ci, jak cieszyć się zdrowiem przez resztę Twojego długiego i szczęśliwego życia. Książka ta zawiera wszystkie najlepsze praktyki psychologii, medycyny regeneracyjnej, żywienia klinicznego, medycyny stylu życia, medycyny przeciwstarzeniowej i funkcjonalnej. Odzyskaj zdrowie, energię i blask. Amerykański bestseller. Także jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Książka, którą też bardzo chciałam przeczytać, zresztą też Wam ostatnio mówiłam, że mam wiele książek na temat postu przerywanego. Jestem ogromną fanką intermittent fasting, postu przerywanego od lat i polecam każdemu. Więc jak zobaczyłam, że to jest chyba nowość, ta książka, to też wpisałam ją na swoją chciej listę. Polskie wydanie światowego bestsellera Fast Like a Girl. Postny reset dla kobiet. Spalaj tłuszcz, reguluj hormony, dodaj sobie energii. Mega jestem ciekawa, mega. Post to najszybsza i najskuteczniejsza droga do zdrowia. Pomaga spalić tłuszcz, dodaje energii, reguluje hormony. Tutaj jest na przykład między innymi o tym, jak przejść na post, jak pościć zgodnie ze swoim cyklem. No, dużo na temat kobiecego zdrowia, jak dodać sobie energii, jak przejść na post przerywany, także mega się cieszę. I ostatnia, słuchajcie, z tej się też tak cieszę, że już nie mogę się po prostu doczekać, aż zacznę ją czytać. Pokochaj las i poznaj jego dobroczynne moce. Opowiadałam Wam niejednokrotnie i we vlogu, i na Instagramie o lasoterapii, o leśnej terapii, o tym, żeby przytulać się do drzew, o tym, że przebywanie w lesie redukuje stres, poprawia nam nastrój, dodaje nam energii. To jest wszystko udowodnione i bardzo chciałam przeczytać tę książkę. Leśna terapia, jak czerpać zdrowie, energię i spokój z mocy drzew. Przepiękna okładka, także będzie czytane, na pewno coś Wam powiem, bo nie mogę się doczekać. Zima w lesie, akurat otworzyłam, słuchajcie, na temat drzew, praktyk różnego rodzaju, kąpiele leśne, także bardzo, bardzo się cieszę. No i kochani, dobrze, przebrnęliśmy do końca, to by było na tyle. Dziękuję Wam za mile spędzony czas, kolejny ekstra vlog, kolejny haul za nami. Pozdrawiam Was serdecznie, koniecznie zostawcie łapkę do góry. No i napiszcie mi, czy Wam ostatnio udało się coś fajnego upolować, czy coś fajnego w PEPCO, w Sinsay, a jak polecacie jakieś fajne książki na temat właśnie dbania o siebie, dodania sobie energii i tego typu rzeczy, nawet na temat postu przerywanego, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam Was serdecznie, do jutra, widzimy się o 7:30. Mua, buziaki, hej, pa!